Co to jest rak podstawnokomórkowy skóry? Rak podstawnokomórkowy to rosnący powoli miejscowo złośliwy nowotwór skóry wywodzący się z nierogowaciejących komórek warstwy podstawnej naskórka, występujący głównie u przedstawicieli rasy białej, osoby o fototypie skóry według definicji World Health Organization i IF. Rośnie przede wszystkim na odkrytych częściach ciała, głowa, szyja, ale może się rozwinąć na dowolnym obszarze ciała, w tym także w obrębie błon śluzowych. Nowotwór ten w praktyce nie jest źródłem przerzutów odległych i nie zajmuje regionalnych węzłów chłonnych. Jego charakter, określany przez lekarzy jako złośliwość miejscowa, sprawia, że niektóre jego postaci, jeśli nie podejmie się właściwego leczenia, powoli niszczą coraz większy obszar przyległej skóry oraz położone głębiej struktury ciała, NP, chrząstkę nosa lub małżowiny usznej albo kości czaszki. Nieleczone, zaniedbane zmiany naciekają sąsiadujące elementy kostne, chrzęstne, naczyniowe, nerwowe albo gałkę oczną. W obrębie dużych, owrzodziałych zmian może dochodzić do trudnych do opanowania krwotoków. Na zdjęciu przedstawiono przykład zaawansowanego raka podstawnokomórkowego o wieloletnim przebiegu. Trzeba podkreślić, że leczenie raka o takim stopniu zaawansowania jest trudne zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta, dlatego warto zacząć terapię, zanim nowotwór rozwinie się do dużych rozmiarów. Proces leczenia jest wówczas prostszy i mniej dokuczliwy dla chorego, a i szanse na pełne wyleczenie są większe. Fotografia. Jeden rozległy rak podstawnokomórkowy niszczący znaczny obszar skóry karku i naciekający położone głębiej tkanki. Leczenie w takim przypadku jest trudne, dlatego w przypadku podejrzanej zmiany skórnej nie należy czekać, aż rozwinie się ona do podobnych rozmiarów, tylko bez zbędnej zwłoki zgłosić się do lekarza rodzinnego, onkologa lub dermatologa. Zdjęcie ze zbiorów autora. Czy rak podstawnokomórkowy występuje często? Rak podstawnokomórkowy jest najczęstszym nowotworem skóry. Każdego roku zapada na niego 100 do 800 osób w przeliczeniu na grupę 100 tysięcy osób rasy białej. Zachorowalność jest największa w Australii, bowiem jednym z głównych czynników ryzyka zachorowania jest promieniowanie słoneczne, szczególnie ultrafioletowe, zwłaszcza jeśli narażenie na działanie słońca było intensywne już od dzieciństwa. Rak podstawnokomórkowy występuje przede wszystkim u osób starszych, bo szkodliwe działanie słońca kumuluje się na przestrzeni całego życia, częściej u mężczyzn o jasnej karnacji skóry.
Podobnie jak w przypadku wielu innych nowotworów, jednym z istotnych czynników ryzyka jest przewlekłe osłabienie odporności, dlatego wiele nowotworów skóry częściej występuje u osób po przeszczepieniach narządów. Osoby te zazwyczaj przewlekle zażywają leki upośledzające sprawne działanie układu odpornościowego. Jak wygląda rak podstawnokomórkowy? W 80% przypadków rak podstawnokomórkowy skóry występuje na głowie, przede wszystkim na twarzy i szyi, ale może wystąpić w dowolnej okolicy ciała, na przykład na mosznie lub kroczu. Wyróżnia się wiele postaci morfologicznych tego nowotworu. Najbardziej typowym obrazem klinicznym jest nieduży guzek otoczony wałowatym brzegiem, najczęściej zlokalizowany w okolicy skrzydełka nosa lub małżowiny usznej. Postać guzkowa. Ta postać może zawierać znaczną ilość barwnika, przypominając guzkową postać czerniaka skóry. Często uwagę chorego zwraca niegojąca się niewielka ranka pokryta strupem, który cyklicznie odpada, odsłaniając niewielkie owrzodzenie rankę, która szybko pokrywa się nowym strupem. Stosunkowo często obserwuje się również postać powierzchowną, zmianę płaską lub płasko wyniosłą, łuszczącą się i zaczerwienioną. 2. Postać guzkowa raka podstawnokomórkowego skóry na tylnej powierzchni małżowiny usznej, drobne owrzodzenie w centrum zmiany, wałowate brzegi zmiany, FOD 3. Postać powierzchowna raka podstawnokomórkowego skóry, zdjęcia ze zbiorów autora. W jaki sposób lekarz rozpoznaje raka podstawnokomórkowego skóry? Rak podstawnokomórkowy skóry ma charakterystyczny wygląd, dlatego często lekarz już po pierwszych oględzinach jest w stanie z bardzo dużym prawdopodobieństwem podać rozpoznanie. Czasami pomocne, chociaż niekonieczne, jest użycie ręcznego dermatoskopu. W uproszczeniu dermatoskop to urządzenie wyposażone w soczewki powiększające obraz oraz odpowiednie źródło światła oświetlające badaną zmianę skórną. Zobacz. Badanie dermatoskopowe. Aby potwierdzić rozpoznanie, należy wyciąć całą zmianę, jeśli jest nieduża. Jeśli zmiana jest większa lub znajduje się w okolicy, w której wycięcie może być utrudnione, NP, powieka oka, lekarz rozważy pobranie niewielkiego wycinka, a następnie, po potwierdzeniu rozpoznania w badaniu histopatologicznym, zaplanuje odpowiednie leczenie. Jakie są sposoby leczenia raka podstawnokomórkowego skóry? Leczenie najczęściej polega na wycięciu ogniska choroby z niewielkim TJ.
1 do 2 mm, marginesem zdrowej skóry. U chorych, którzy nie godzą się na wycięcie zmiany, można rozważyć zastosowanie radioterapii jako metody alternatywnej. Trzeba jednak podkreślić, że metodą pierwszego wyboru, i zalecaną w większości przypadków, jest niewielka operacja polegająca na wycięciu zmiany w całości. Radioterapię można stosować również wtedy, gdy rak ma dużą średnicę i znajduje się w obszarze, w którym wycięcie jest trudne lub wręcz niemożliwe, z powodów technicznych, na przykład bardzo duża zmiana na wierzchołku głowy. Stosuje się również inne metody, na przykład maść z chemioterapeutykiem, 5-fluorouracylem lub lekiem immunomodulującym, imikwimodem. Skuteczność metod zachowawczych nie dorównuje jednak wycięciu zmiany. Jakie jest rokowanie? Rokowanie w przypadku rozpoznania raka podstawnokomórkowego jest wyśmienite, o ile podejmie się właściwe i umiejętnie przeprowadzone leczenie. Trzeba jednak pamiętać, że rak tego typu ma skłonność do odrastania, inaczej mówiąc nawrotu albo wznowy, w miejscu, gdzie znajdował się pierwotnie. Dlatego ważne jest skrupulatne oglądanie blizny i jej okolicy co kilka miesięcy. U osoby, u której rak podstawnokomórkowy już wystąpił, ryzyko pojawienia się takiego nowotworu w innej okolicy ciała jest zwiększone, dlatego należy starannie oglądać całą skórę. Ponadto opisano mnogie, wieloogniskowe występowanie raka podstawnokomórkowego w ramach rodzinnego zespołu znamion nabłonkowych, zespół Gorlina i Goltza.